Kolejne z Waszych pytań. Czy potrzebuję opony terenowe, aby wziąć udział w szkoleniu? Hmm. Cóż, biorąc pod uwagę miejsce, w którym się znajdujemy i podłoże, jakie mam pod butami, powiem tak, potrzebujemy kostki, żebyśmy mogli z Wami pracować. Ta kostka jest nam potrzebna, opona terenowa, kostka, jakbyśmy tego nie zdefiniowali, jest nam potrzebna do tego, aby wydarzyły się dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, abyśmy mogli z Wami pracować. Jeśli zmienią się warunki atmosferyczne i pojawi się na przykład trochę deszczu, albo gdy zrobi się bardzo sucho i zacznie robić się sypko na podłożu, to w tym momencie na oponach szosowych, a nawet w wielu wypadkach na oponach pół na pół, będziecie po prostu walczyli. To nie będzie nauka, tylko to będzie walka o utrzymanie się w pionie i o przetrwanie, a my chcemy, żebyście z tego dnia wycisnęli jak najwięcej. Drugi praktyczny powód, dla którego prosimy Was o zaopatrzenie się w opony terenowe, jest Wasze bezpieczeństwo. Jeżeli Wy w ciągu dnia walczycie z tym motocyklem, jeżeli dzieje się tak, że Wasza uwaga skupiona jest na tym, aby się nie przewrócić albo czujecie w ogóle się zagrożeni ryzykiem gleby, urazu, zniszczenia sprzętu, to tak naprawdę też się niewiele uczycie. W związku z tym, aby było produktywnie i aby było bezpiecznie, prosimy Was o zakładanie kostek. Jeżeli zdarzy się, że znajdziemy się w takim miejscu jak to, w którym jesteśmy w tej chwili, gdzie jest kupa piachu, to ta kostka naprawdę będzie robiła robotę, a ci, którzy kostki nie mają, roboty robić nie będą.